Obejrzyjmy sobie Lootboxa, moi drodzy. Trzęsienie w Counter-Strike dwa. Mega bym o tym chętnie pogadał, bo to, co się zadziało na rynku Steama, no to chyba przejdzie do historii. Obczajmy temat.
C S-owi traderzy potracili majątki, ludzie są w szoku, niektórzy są bardzo załamani, a rynek Counter-Strike dwa diametralnie się zmienił. Dziś przegadamy tę aktualizację, która, jak mówię, zmieniła życie wielu ludzi, ale pytanie, jakie są rokowania na przyszłość, jak to będzie dalej funkcjonowało. Do tego
Kurde, to jest porąbane, że bardzo dużo ludzi traktowało rynek Steama i ekwipunek Steama jak normalnie giełdę. Nie jako zabawę w tradowanie, tylko faktycznie mieli tam naprawdę wartościowe rzeczy, które były dla nich jakąś taką pseudorezerwą na życie, że jak coś się odwali, to mogą te skiny sprzedać. I tam się tak zamieszało. No nie wiem, czy to było rozważne, to już nie mi oceniać, nie? Czy inwestowanie w skiny jako zabezpieczenie życiowe jest sensowne. <laughs> Natomiast no, sytuacja wywróciła się totalnie do góry nogami. No to nie był lekki przewrót, lekka zmiana, tylko wszystko tam jebło. Ale to było spowodowane, poprawcie mnie jeśli się mylę, jedną zmianą, że z czerwonych pięciu skinów jakichkolwiek, czy coś takiego, mogłeś zrobić kosę. I w związku z tym zupełnie zmieniła się wartość czerwonych skinów i kos na rynku i tam się zadziały jakieś totalne dymy.
Electronic Arts nie do końca dobrze zainwestowało w sztuczną inteligencję i teraz mają problemy. Powiem wam także o ciekawej teorii dotyczącej cen nowych konsol. Pojawi się także kilka innych newsów, także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego materiału. W momencie, kiedy to oglądacie, jesteśmy już na P G A, także przez ten weekend może pojawiać się ich trochę mniej. Zostawcie też łapkę w górę
Kurde, jestem ciekawy, czy jakieś materiały z P G A się pojawią, czy będzie coś wartego uwagi tam. Ja nie pojechałem, bo nie lubię ogólnie eventów, wiadomo, i nie lubię wychodzenia z domu za bardzo. <laughs> Ale tam stoisko Gothica ponoć robi wrażenie. Bardzo dużo zainwestowane chyba było w nie, bo jest gigantyczne, tak mi ludzie mówili na czacie, będący na P G A. I jestem ciekawy, czy jakieś materiały, kurde, będą, czy jednak zrobią ten sprytny ruch i powiedzą, o, nie możesz nic nagrywać, nie możesz nic ten udostępnić, bo bym bardzo pooglądał chętnie jakieś rzeczy.
i podbijcie ten film, jeżeli macie taką możliwość, bo fajnie może to zboostować materiał, no i przy okazji przetestujemy, jak to w ogóle działa. Nowa aktualizacja do C S A dwa wleciała dwudziestego trzeciego października, więc jest dość świeżym tematem i w szczególności C S-owi youtuberzy zdążyli już na to wszystko zareagować, a szczególnie na zmiany dotyczące rynku, ponieważ są one najbardziej zauważalne. Ale to nie wszystko, co zostało w tej aktualizacji zmienione. Warto zwrócić sobie uwagę na przykład na tryb Retakes, który został wprowadzony. Jest to tryb dostępny w ramach matchmakingu, no i polega on na tym, że respimy się tuż po podłożeniu bomby przez terrorystów, a C T muszą odbić bombsite.
A to zabawne.
No i to sprawia, że możemy testować konkretne taktyki w tych wybranych momentach i oczywiście niektóre części mapy są zablokowane, żeby nie można było uciec.
To nawet fajne.
Mamy tam również brak automatycznej zmiany stron, a mecz trwa do ośmiu wygranych rund. Takie tryby zawsze są na plus, no bo jakoś to urozmaica rozgrywkę, no i daje nowe pole do rywalizacji.
To już kiedyś było?
Pojawiły się także klasyczne poprawki wydajności.
Wiadomo, no.
Poprawiono na przykład działanie smoka i mołotowa, bo wcześniej działo się
Ty, ale ten smoke to wygląda kozacko. To jest chyba jedna z najfajniejszych zmian w tym C S ie dwa. Kurde. Pamiętam, jak on wyglądał, no kurwa tragicznie, jak jakaś grafika z P S jeden wcześniej, w tym C S G O standardowym. I ludzie jeszcze specjalnie zmniejszali detale w gierce, bawili się grafiką, żeby widzieć przez niego jak najwięcej.
także dźwięk gaszenia molo, mógł odtwarzać się po prostu w złym miejscu i teraz jest to naprawione. Mamy także poprawioną wydajność w interfejsie i tak dalej, ale przechodząc sobie już do najważniejszej części aktualizacji, czyli całego tego rynku, zmian, czego to dotyczy i dlaczego w ogóle ludzie potracili pieniądze. Myślę, że warto sobie na początku przytoczyć ogólną statystykę, która zobrazuje wam mniej więcej, jakie zmiany dopadły ten rynek, bo według serwisu Hotspawn wartość rynku C S dwa spadła z sześciu miliardów dolarów do czterech miliardów dolarów w ciągu zaledwie kilku godzin po wprowadzeniu aktualizacji.
No. Dwa miliardy? Jezus.
I tego ludzie
Stary. Jedna trzecia, tak o, spadła wartości całego rynku. Ale teraz pytanie, nie? Czy oni tego nie przewidzieli? Czy to był totalnie zamierzony ruch i właśnie o to chodziło?
się zupełnie nie spodziewali. A co takiego wprowadziło Valve, że ten rynek się tak zmienił i dlaczego postanowili podjąć taką, a nie inną decyzję? Otóż największą zmianą jest to, że teraz w tym momencie z pięciu czerwonych skinów z danej kolekcji możecie w ramach kontraktu stworzyć kosę lub rękawiczki, co jest zupełnym game changerem.
No jest totalnym, bo kiedyś no to dosłownie trzeba było tylko i wyłącznie to dropnąć albo kupić od kogoś i dlatego to miało taką wartość, bo to był bardzo rzadki item. Tam chyba nie było żadnych zabezpieczeń w sensie jak otworzysz sto skrzynek, to na pewno kosa dropnie, nie? Mogłeś otworzyć tysiąc i jak miałeś pecha, no to lipa. Tak to chyba działało, więc no to był naprawdę rzadki item. Inna sprawa, że nie tylko same kosy miały wartość jako kosa, jako rzadki item, który został dropnięty, ale tam były te paterny i to o nie najwięcej się tak naprawdę rozbijało. Że jak miałeś kosę, która sama w sobie jest rzadka, to teraz jeszcze znajdź na niej dobry wzór, który będzie dużo wart. Jakość jeszcze do tego, nie? Tam jest dużo elementów, dużo takich zmiennych danych odnośnie każdego skina, które powodują, że no taka naprawdę wartościowa rzecz była tak rzadka, że no jej wartość eksplodowała na rynku.
Wcześniej takie specjalne przedmioty można było wydropić jedynie ze skrzynek, więc zainteresowanie skrzynkami i całym tym hazardowym motywem było naturalnie większe.
No tak.
No a teraz wiadomo, że jeżeli macie pięć czerwonych skinów z danej kolekcji, no to wypadnie wam albo kosa, albo rękawiczki z tejże kolekcji właśnie, więc ryzyko jest dużo mniejsze i ludzie, którzy zwyczajnie tego typu hazardu nie lubią, będą
A to też ciekawe, że z konkretnej kolekcji możesz sobie to przypisać. To jeszcze bardziej zawęża pole. Myślałem, że to jakakolwiek kosa może wypaść.
mogli sobie w łatwy sposób taką kosę na przykład skraftować. Jest to rzecz, którą gdy ludzie po raz pierwszy usłyszeli, no to zaczęli się łapać za głowę, no bo przez te wszystkie lata ten cały motyw dropienia kosy, tych zaledwie kilku procent szczęścia, które zawsze brakuje wam do tego, żeby
Znaczy dobra, to be fair. Jak patrzysz na to tak zupełnie zewnętrznie, to myślisz sobie, ty, no fajnie, że ludzie mogą mieć te najrzadsze skiny w inny sposób. Ale jeżeli cały świat był przyzwyczajony przez kilkanaście lat do aktualnego stanu rzeczy, ludzie wydawali niesamowite ilości pieniędzy właśnie na to, żeby te rzeczy zdobywać. Na openingi Izaka i kosy, to, to ja oglądałem regularnie, no bo to była dopaminka totalna, to, to ludzie są po prostu zszokowani, nie? I od razu pojawia się taka myśl, kurde, przez lata wydawałem pieniądze, setki jak nie tysiące złotych, po to, żeby dostać te kosy, żeby zbierać je i żeby albo się flexować nimi, albo żeby zyskać coś, co będzie zyskiwało na wartości, wiadomo, z czasem. I teraz ludzie mogą to mieć tak o, no to idzie zrozumieć ludzi, którzy są po prostu <laughs> zdenerwowani na to.
tę kosę wydropić, nagle zmienia się diametralnie. I przykładowo, jeżeli mamy pięć przedmiotów czerwonych ze StatTrakiem, no to także ze StatTrakiem mamy końcowy przedmiot. No i co ciekawe, ludzie się przerazili początkowo jeszcze tym, że na początku nie było informacji na temat tego, że te kosy czy rękawice można na rynku wymieniać, można na rynku sprzedać i tutaj gracze początkowo, ładnie mówiąc, nie byli zadowoleni ze względu na to, że po prostu co im z takiej kosy, której później sprzedać nie mogą. No nacieszą się ją chwilę przez parę gierek, no i po co im ona dalej ma zalegać w ekwipunku, jak
A to też ciekawe, zobaczcie, jakie jest podejście ludzi, że kosa tak naprawdę to tam wiesz, może jedną sobie zostawisz, żeby mieć cokolwiek z czym biegać, no ewentualnie dwie, żeby mieć po dwóch stronach, dwóch różnych teamach dwie różne kosy, ale ogólnie dla ludzi to to był towar, kurde, to był sposób na gambę i to taki bardzo krypto gambling, bo ludzie jak myślą o jakimś gamblingu, to myślą o slotsach, myślą o zupełnie innych rzeczach, a skrzynki w C S-ie są dokładnie tym samym. Ludzie myślą o tym, że pomnożą sobie swój kapitał, ładując w te koski. To dosłownie tak samo działało.
mogą sobie na niej zarobić. No okazało się, że był to błąd i faktycznie te kosy po tam jakimś upływie czasu będzie można wymienić lub sprzedać. No i idąc taką logiką, pewnie domyślacie się, jak wygląda w tym momencie rynek.
No.
Ceny kos spadły do cholernie niskich poziomów. Gracze nie chcą teraz kupować noży czy rękawic, ale chcą kupować po prostu skiny, które w tym momencie są warte dużo więcej, ze względu na to, że ludzie są bardziej
No sytuacja się totalnie odwróciła. Tak jak czerwone skiny kosztowały X, a kosa kosztowała na przykład dziesięć iks, totalnie losowe liczby, nie? Ale żeby uzmysłowić. No to teraz czerwone skiny będą kosztować dziesięć iks, a kosa nie, tylko dlatego, że no to z czerwonych skinów możesz sobie sam zrobić kosę, która będzie znacznie lepsza niż to, co teoretycznie możesz dostać na rynku w określonej cenie, nie?
zainteresowani craftowaniem kos niż kupowaniem ich. I na rynku nastąpiła naprawdę duża panika. Wykresy skinów wyglądają wręcz kosmicznie.
Znaczy ja domyślam się, że to w jakiś sposób się ustabilizuje z czasem, ale nigdy nie będzie tak samo już.
No i na przykład cena takiej A W P, aberracja chromatyczna, skoczyła z mniej niż ośmiu dolarów do trzydziestu dziewięciu dolarów. Jeżeli macie podobne skiny w swoim ekwipunku, no to po prostu możecie je w tym momencie sprzedać za duże pieniądze i wiadomo, że w przypadku takich scenariuszy mnóstwo osób te pieniądze traci, oczywiście, ale możecie mieć też na tyle farta, że możecie na tym zarobić, bo gdy na rynku pojawia się takie spustoszenie, są też ludzie, którzy potrafią na tym skorzystać i to jest jasne. I niektórzy określali to jako koniec, całkowite załamanie rynku Counter-Strike'a dwa, że nie ma sensu w ogóle już się w to bawić, ale tutaj trzeba poczekać i jak zwykle zachować spokój, bo po kilku tygodniach sytuacja może nabrać zupełnie innych kolorów.
Nie, no chyba nie. To się może ustabilizować, bo ludzie teraz są w emocjach i podejmują różne decyzje sprzedażowo-zakupowe, w związku z czym te wykresy no wariują, ale za parę tygodni ludzie też zrozumieją, jaka jest najbardziej optymalna strategia, zobaczymy, jak te wykresy się ustabilizują, a inna sprawa, samo Valve może jeszcze z-, tak naprawdę wkroczyć z jakąś reakcją i stwierdzić, ej dobra, jednak robimy coś inaczej, no cholera wie.
To jest nadal rzecz bardzo świeża, rzecz, do której gracze się dopiero przyzwyczajają. Jest to bardzo duża zmiana, która szczerze mówiąc całkiem mi się podoba, bo wydaje mi się, że rynek Counter-Strike'a dwa już od jakiegoś czasu cały czas był w podobnym miejscu i nagle Valve decyduje się na wprowadzenie Tym magicznym jednym przyciskiem zupełnie odwrotnej sytuacji, która zmienia całkowicie wszystko.
No.
No i gracze w tym momencie muszą zrobić jedno, dostosować się lub po prostu zrezygnować. Ale podejrzewam, że dużo osób będzie się chciało dostosować do tej
Ja widziałem jakieś memy, kurczę, gdzie streamerom jakimś X Q C czy one Pixelowi wysyłali, że sprzedali swój ekwipunek za jakieś miliony, kurde, dolarów. Także są ludzie, którzy na tym bardzo zyskali, nie? Sprytni.
sytuacji, no bo staje się ona nową normalnością i okazją, jak mówiłem, do zarobienia dodatkowych pieniędzy.
Masa ludzi, która też straciła jest oczywiście.
Wszyscy zdajemy sobie także sprawę, że internet i twórcy mają tendencję do tego, żeby różne rzeczy wyolbrzymiać i po prostu siać panikę, bo też na tym potrafią dobrze zarobić, a gracze zmartwieni stanem swojego steamowego portfela po tej aktualizacji szukają po tych wszystkich materiałach, żeby się czegoś dowiedzieć, a ich uwagę najbardziej przyciągają tytuły, które wszystko wyolbrzymiają. I sytuacja wcale nie jest taka tragiczna i może okazać się nawet dobra, odświeżająca dla całego tego rynku, który podejrzewam, że za te kilka tygodni faktycznie będzie w nieco lepszym stanie, jeżeli gracze po prostu się do tego przyzwyczają.
Znaczy kurde, ja nie będę ludzi oceniał, ale no ja bym chyba w skiny jako towar, który miałby zyskać na wartości i mnie zabezpieczyć przyszłościowo, raczej nie inwestował. <laughs> To nie jest porada inwestycyjna oczywiście, ale no ja bym tego nie zrobił. <laughs> Jeżeli już kupuję skiny albo sobie kręcę skrzynkami, no wiecie, otwieram skrzyneczki jakiejś rzeczy, to ja zakładam, że stracę na tym, albo jest to dla mojej, nie wiem, jakiejś wizualnej rozrywki. W dupie mam ten rynek, <laughs> kurczę.
I wracamy sobie do pytania, dlaczego Valve postanowiło coś takiego zrobić. Jedni uważają, że po to, aby zrobić na przekór graczom, żeby pokazać, że te kosy wcale nie są tyle warte, ile oni sobie wszyscy myślą. Po drugie, żeby ukrócić ten cały motyw hazardowy, żeby była większa szansa na pozyskanie tego noża, żeby skiny wreszcie miały większe znaczenie na rynku. Jest także możliwość, że chcieli zrobić sobie po prostu z tego wszystkiego jaja i wiadomo, że ona jest najmniej prawdopodobna. Dajcie znać, czy w
Nie, wydaje mi się, że Valve nie chciało sobie robić jaj, ale na pewno chciało jakkolwiek odwrócić sytuację rynkową. No i kurwa <laughs> udało im się, nie? Tylko no ludzie raczej zadowoleni nie są, bo niektórzy naprawdę żyli tymi skinami totalnie. Mówię, ja mogę nie inwestować, nie? Ale jest masa ludzi, która robiła to, no i teraz jest w, no, w dupie nie powiem jakiej, nie? Tylko no, też należy sobie zadać pytanie, czy na, na pierwszym miejscu to było rozważne. <laughs> No ale z drugiej strony, jeżeli masz rynek, który się od wielu, wielu lat nie zmienia i idzie w tę samą stronę i ta sytuacja wygląda teoretycznie stabilnie, to mogłeś założyć, że raczej stabilnie będzie wyglądać, że Valve'owi ta sytuacja odpowiada. Ale jak widać nie.
ogóle coś straciliście na rynku, czy może coś za sprawą aktualizacji zarobiliście. The Outer Worlds dwa wychodzi już za pięć dni, dwudziestego dziewiątego października, więc dostaliśmy recenzję. Pierwsze opinie na temat
Kurde, ta gra w ogóle już chyba jest w Early Accessie. Powiem tak, przeraża mnie fakt, że ten Early Access jest pięciodniowy, to po pierwsze. Pięć dni wcześniej można zagrać, jak zapłacisz więcej, ale bardziej mnie rozpieprza, ile więcej te pięć dni jest warte, bo sto czterdzieści złotych różnicy jest między Early Accessową wersją a zwykłą.
gry. No i jak studio Obsidian pozbiera się po nieudanym Avowed, czy obronili się The Outer Worlds po raz kolejny, bo warto przypomnieć, że poprzednia odsłona przyjęła się bardzo dobrze. Gracze chwalili przede wszystkim to, że mogli realnie na ten świat wpływać, że był on interaktywny. No jeżeli chodzi o Metacritica, no to mamy czterdzieści dwie oceny od krytyków na ten moment, które dają średnią osiemdziesiąt cztery na sto, więc naprawdę przyzwoicie.
Ty, wysokie te noty.
Jeżeli chodzi o poszczególne oceny, no to mamy P C Gamer osiemdziesiąt trzy na sto, Xbox Era dziewięć na dziesięć, I G N osiem na dziesięć, V G C pięć na pięć i tak dalej, i tak dalej, więc są one całkiem niezłe. No i tutaj standardowo jak na The Outer Worlds przystało, jest to R P G w naprawdę dużym tego słowa znaczeniu. Mamy system rozwoju postaci, różne sposoby wykonywania misji. Mamy tam dobrze napisanych i zagranych bohaterów, a główna część fabularna jest wolniejsza niż w przypadku jedynki, natomiast wiele zadań pobocznych nadal idzie w tą taką komediową stronę. Recenzenci zwracają także uwagę, że można od gry się odbić na samym początku ze względu na słaby pierwszy akt, ale później ma się już robić lepiej. Także
Kurde, to trochę przypałowe. Ja uważam, że pierwsze dwie godziny, dwie godziny gry powinny być takie najbardziej pompatyczne. Właśnie po to, żeby cię nie zachęcać, że tak powiem, do zwrotu na Steamie czy czegokolwiek. One powinny cię wessać, wciągnąć i to w środku gry możesz sobie pozwolić na takie trochę nudniejsze, wolniejsze momenty. Ale to, to moje zdanie, nie? Ja bym chciał, żeby gra jednak od początku pokazywała mi, czym jest i że jest spoko. Z drugiej strony są gry, które potrafią się wolnym startem obronić.
no to
No Red Dead Redemption dwa jest taką grą, która no, początkowo jest dość wolna, ale ta gra pokazuje ci to, czym jest, więc jeżeli ktoś po prostu polubi ten początek w Red Deadzie, no to całą grę pokocha, nie?
Także tych pozytywnych opinii jest naprawdę sporo, ale wiadomo, że jak przyjdzie co do czego na premierę, no to sytuacja może wyglądać w przypadku ocen graczy zupełnie inaczej.
No właśnie ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało wśród graczy. Ja nie będę w to grał, nie chce mi się. Nawet dla, nie wiem, darcia ryja na tę gierkę. Ale interesujące jest to z perspektywy tego, że gierkę robi Obsidian, a Obsidian to studio, które robiło Avowed i Avowed wyszło im bardzo słabo. A ta gra była do dupy. Także pytanie, czy się tutaj dźwignęli.
tysiąc dwieście dolarów za kolejnego Xboxa i sześćset za PlayStation sześć. Skąd taka różnica i dlaczego na Eurogamerze pojawił się taki tytuł?
O.
Spójrzmy sobie na opinię jednego z insiderów, który stwierdził to w swoim wpisie i w pewien sposób postarał się to dość krótko, ale jednak uargumentować.
Co?
Zacznijmy sobie jednak od tego, że już w tym momencie wiemy, że zarówno Microsoft, jak i Sony pracują nad nowymi generacjami konsol i mają one ukazać się jakoś tam w okolicach dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, przynajmniej tak się spekuluje.
Phil Spencer.
Na ile one będą sprawniejsze niż obecna generacja, trudno powiedzieć. Wiele osób ma duże wątpliwości, biorąc pod uwagę, jak ta teraźniejsza
Jaki tytuł startowy na PlayStation sześć obstawiacie? Tak szczerze. Co to może być? G T A sześć? Co myślisz, że przełożą premierę tak mocno jeszcze? I będzie G T A sześć dopiero na PlayStation sześć? Kurde, no nie wydaje mi się. God of War Egypt? Uncharted nowe, nowy G O F. Ja bym się spodziewał nowego God of War'a chyba faktycznie. O Bloodborne to mi się nawet nie chce myśleć, kurwa, bo mi przykro będzie, jak to się nie wydarzy. <laughs> Jak, jak się wydarzy, to fajnie się zaskoczę, ale nie nastawiam się. The Last of Us Remaster Remastered?
generacja wyglądała i jak bardzo nie została poparta dobrymi grami, na przykład w przypadku PlayStation, gdzie te ekskluzywy no nie były najlepsze i nie zapowiada się, żeby takie nadeszły. No to tak, będą nowe konsole, PlayStation stawia duży nacisk na sztuczną inteligencję i wspieranie tym samym procesu renderingu i tak dalej, i tak dalej, a Microsoft chyba będzie stawiał na mocne podzespoły, a przynajmniej tak wynika ze słów insidera, który stwierdził, że konsola Microsoftu wykorzysta czterdzieści dwa procent więcej krzemu i zaoferuje dwadzieścia procent więcej pamięci, do tego dochodzą wyższe koszty płyty głównej i chłodzenia, a ponadto Microsoft będzie musiał zrekompensować sobie koszty za wsparcie zewnętrznych platform z grami, czyli Steama, Epic Games Store i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie tutaj przechodzimy do tej ceny, no bo ten insider myśli, że PlayStation sześć będzie kosztowało sześćset dolarów, a Xbox będzie dwa razy droższy. Szczerze mówiąc, wydaje się to bardzo, bardzo abstrakcyjne i wiadomo, że w przypadku P S sześć gdzieś tam się mówi o tym handheldzie, który może powstać w wersji handheldowej i ona może być
On prędzej czy później na pewno powstanie, bo teraz jest giga moda po prostu na granie mobilne. Ludzie lubią te Steam Decki, R O G Strixy, zresztą wyszła ta konsola Xboxa jeszcze teraz z Asusem robiona. Nintendo Switch przecież zapoczątkował tak naprawdę znowu tę modę. Ona kiedyś miała niesamowity sukces, bo przy czasach PlayStation Portable, przy P S P, przy P S Vicie, przy Nintendo D S-ie, trzy D S-ie, no to też był popularny moment na rynku. Potem było trochę ciszy, trochę się ludzie przerzucili na granie kanapowo-biurkowe. Teraz jest powrót i wydaje mi się, że Sony będzie chciało mieć swojego gracza w tym.
tańsza. Mówi się, że PlayStation sześć ma być trzy razy mocniejsze od P S pięć. Natomiast jak już przy PlayStation pięć jesteśmy, no to okazuje się, że wyprzedziło ono PlayStation trzy pod względem sprzedanych egzemplarzy. Informację przekazał starszy dyrektor amerykańskiej firmy,
Co jest? Kurde, ciekawe, z czego to wynika. Czy to wynika z tego, że P S pięć jest lepszą konsolą od P S trzy? Kurde, ja nie uważam tak. Nie mówię tutaj o podzespołach, bo to jest oczywiste. Mówię o tym, że P S trzy ja wspominam jako konsolę, która miała bardzo dużo do zaoferowania. P S pięć nie wydaje mi się taką konsolą. Natomiast to, co warto tutaj zauważyć, to wydaje mi się, że to, że po prostu graczy jest więcej. I to w chuj więcej niż w czasach P S trzy. P S trzy wyszło w dwa tysiące piątym roku chyba, więc porównaj sobie liczbę graczy na rynku w tamtym momencie i chętnych do grania na konsoli do momentu, w którym jesteśmy teraz, czyli dwa tysiące dwudziestego piątego, nie? I oczywiście ten element, no, że ludzie mają wywalone w Xboxa bardziej, no bo Xbox i tak już teraz wydaje swoje wszystkie gry na, na wszystkie platformy.
która to zajmuje
I Forza wydali przecież na PlayStation i wydali Gears of War'a na PlayStation. Nie wiem, czy teraz remaster Halo nie ma wyjść nawet na PlayStation, to jest porąbane. Jakby to jest fajny ruch z ich strony, no bo mamy większą dostępność tych tytułów, ale no Xbox już poddał się z tymi ekskluzywami, więc to też ma na pewno wpływ.
się analizowaniem rynku i jest to bardzo ciekawe, biorąc pod uwagę, że wiele młodych osób na przykład zaczynało granie właśnie od P S dwa czy P S trzy, które to finalnie sprzedało się w liczbie osiemdziesięciu siedmiu i czterech miliona egzemplarzy do marca dwa tysiące siedemnastego roku, a P S trzy ukazało się jedenastego listopada dwa tysiące szóstego.
PlayStation pięć udało się ten wynik przebić w zaledwie pięć lat, więc wiadomo, że z jednej strony gdzieś tam mówimy o porażce tej generacji, że jej potencjał nie został zupełnie wykorzystany, ale z drugiej strony, gdy widzimy takie wyniki, no to robią one dość duże wrażenie. W sierpniowym raporcie od Sony dowiedzieliśmy się, że PlayStation pięć na tamten moment przekroczyło już liczbę osiemdziesięciu milionów sprzedanych egzemplarzy, a według danych z trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego PlayStation cztery sprzedało się w liczbie stu siedemnastu milionów. I z PlayStation cztery, nie oszukujmy się, wszyscy mamy dużo lepsze wspomnienia niż z PlayStation pięć i wszyscy będziemy mieli dużo lepsze, bo to
Jezu. No ta, no na P S A pięć jest kurde mało gierek, a nawet jak jakieś są, to one zaraz są portowane na P C ta, więc no wartość tego spada.
jakie tytuły ekskluzywne oferowała ta konsola, jak ona była przełomowa, no to jest już inna sprawa. I biorąc pod uwagę taki czysty fan z grania i po prostu to, jaką misję spełniło P S cztery, to ja bez dwóch zdań wybieram PlayStation cztery i uważam, że odniosła dużo lepszy sukces i jest dużo bardziej udaną konsolą pod względem tego, jak tę całą generację poprowadzili. No.
Dobra, to co mówi Lootbox tutaj jest o tyle ciekawe, że my już nigdy nie doczekamy się chyba takich skoków technologicznych. Przynajmniej tak bym obstawiał. To nie jestem specjalistą, wiadomo, ale zauważcie, że kiedyś różnica między P S jeden, P S dwa, trójką, czwórką to były naprawdę skoki generacyjne i to miało sens w ogóle, że my to nazywamy nową generacją. Teraz, kurde, no możesz kręcić troszkę wyższe F P S-y, ale te gry będą wyglądać i tak tak samo ładnie, bo już dostaliśmy się na pułap takiego realizmu, że te gry obok siebie wyglądają wręcz tożsamo. Możesz podkręcać optymalizację jedynie.
Ale liczby w przypadku P S pięć są nadal naprawdę imponujące. No i ciekawe, jak sprzedaż tych konsol będzie miała się za jakiś czas. Wpadajcie też na naszego Instagrama, na którym takie informacje pojawiają się często z wyprzedzeniem, także link znajdziecie w opisie, nazwę macie teraz na ekranie, lecimy po pięć tysięcy followów. Electronic Arts postanowiło stworzyć chatbota, który miał ułatwić pracę deweloperów, ale jak to Electronic Arts, y, pracę tylko utrudnili, bo chatbot okazał się <laughs> niewypałem.
Oho.
Info pochodzi z raportu Business Insidera. Elektronicy stwierdzili, że będą wspomagać się sztuczną inteligencją. Oprogramowanie miało pomagać z kodem, miało sprawiać, że cały ten skomplikowany proces tworzenia gier byłby trochę prostszy i wiadomo, że w tym momencie pojawiają się firmy, które mocno stawiają na rozwój sztucznej inteligencji, jeżeli chodzi o kodowanie i tak dalej, i tak dalej, robienie takiego grindu, jeżeli chodzi o tworzenie gier, no to okazało się, że chatbot zaczął dodawać masę niepotrzebnego kodu, co wprowadziło tylko mnóstwo chaosu i jeszcze więcej niepotrzebnej roboty wśród deweloperów, więc narzędzie zamiast oszczędzić im trochę pracy i kosztów, no to tylko tej pracy i kosztów dodało.
Przysporzyło więcej.
Do tego wiadomo, że tutaj standardowo powraca temat tego, że sztuczna inteligencja może w przyszłości wygryźć niektóre zawody i tutaj także pracownicy zaczęli się obawiać, no bo jeżeli zarząd decyduje się na wprowadzenie podobnych rozwiązań, no to naturalnie szczególnie ci młodsi deweloperzy zaczynają bać się o swoje zatrudnienie w przyszłości. No ale spoko, jeżeli Electronic Arts nadal będzie szło to tak, a nie inaczej, no to chyba nie mają co się bać o swoje
Kurde, ja myślę, że wszyscy trochę są przerażeni tym, że A I może zabrać im pracę. No w wielu kategoriach, w wielu segmentach rynkowych to masz. I to jest jakaś rzeczywistość, do której trzeba będzie się zaadaptować, no bo nie zatrzymasz tego. I tak jak ja zawsze powtarzałem, A I jako narzędzie kontrolowane przez ludzi po to, żeby jakoś im przyspieszyć pracę, żebyśmy na przykład dostawali więcej gier i częściej i to dalej dobrych. Spoko. Tylko ta wizja na razie i tak jest odległa, bo to jak widać Electronic Arts kurde walnęło wielką gafę. Ale za parę lat możliwe, że już nie będzie działać tak pokracznie. Możliwe, że będzie można normalnie sobie te prawie całościowo gry generować w sztucznej inteligencji. No ale jest różnica między tym, co ja mówię, czyli jakimś tam używaniem narzędziowym tego, a zastępowaniem człowieka w pełni, nie?
zatrudnienie. I wiadomo, że po tym dużym przejęciu za pięćdziesiąt pięć miliardów trochę te koszty tam będą redukowane i nie da się ukryć, że będą zwolnienia, nie da się ukryć, że będą chcieli wprowadzać A I, no bo będą chcieli jak najwięcej
Łopaty im nie zabierze. Kurde, w sensie czaję, o co ci chodzi, ale zobacz, że nawet niekoniecznie, bo <laughs> będziesz miał koparkę, która jest sterowana zdalnie, <laughs> znaczy zdalnie, automatycznie przez sztuczną inteligencję. Różne rzeczy mogą się zadziać. Pewnie dla prawie każdej pracy, poza jakąś taką turbo artystyczną i kreatywną, jesteś w stanie tą wizję A I przedstawić. Natomiast dlaczego mówię, że nie artystyczna i kreatywna, mimo że wychodzi tyle obrazów, filmów i, i tak dalej robionych przez A I? No dlatego, że to i tak bazuje na jakiejś bazie danych, to nie jest od zera tworzone, nie? W momencie, gdy to wskoczy na jakiś wyższy level, no to będziemy mogli o tym rozmawiać, ale aktualnie to A I może być tylko wyszkolone na czymś, a nie ma jakby samego takiego własnego procesu twórczego. Tylko żeby nie było, no czy proces twórczy człowieka też się bierze znikąd? No nie, no też się bierze często z inspiracji, z tego, co doświadczamy. Kurde, ciekawy temat to jest, ale na pewno dalej praca artystów jest cenna.
I nie da się ukryć, że będą zwolnienia, nie da się ukryć, że będą chcieli wprowadzać A I, no bo będą chcieli jak najwięcej przeoszczędzić. Dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.
Do następnego, dzięki za newsy, Lootbox.